Siemaneczko, z tej strony MistrzGry, witam Was dzisiaj <clears throat> po raz drugi. W pierwszym materiale zajęliśmy się oczywiście <clears throat> potężną galą boksu, która już jutro, natomiast nie zapominajmy, że nie chcę KSW kolidować z terminami, piąteczek i dzisiaj gala KSW 103 w Czechach. Pierwotnie nie miałem planów, miałem troszeczkę inne plany na dzisiejszy wieczór, ale troszeczkę się pozmieniało, także <clears throat> tą galę sobie zobaczę. Wpadnę też wieczorem z Wami pogadać najprawdopodobniej, także czas zrobić dla Was typowanie. Nie jest łatwa do wytypowania karta KSW 103. Myślę, że walka wieczoru, bo od tego pojedynku zacznę też bez wyraźnego faworyta. Tutaj bukmacherzy delikatnie wskazują na Brichtę, natomiast w moim odczuciu może być tutaj inaczej. Przede wszystkim jeżeli chodzi o płaszczyznę, to zacznijmy od początku. To może być w ogóle pojedynek, który <laughs> nie sprosta main eventowi, nie musi być wcale mocno emocjonujący, ale jeżeli będzie mniej emocjonujący, to znaczy, że Charzewski go wygra, bo wydaje mi się, że jego taktyką na ten pojedynek będzie to, aby tutaj naprawdę mocno wymęczać, aby tą siłą fizyczną jak najwięcej zapasów, jak najwięcej parteru i tak Charzewski będzie chciał ten pojedynek tutaj po prostu wypunktować. Brichta na pewno będzie szukał tutaj jakiegoś nokautu, szybkich kopnięć, szybkich uderzeń i tu będzie chciał zyskiwać swoją przewagę. A być może zobaczymy trochę tego, trochę tego i zobaczymy, co bardziej sędziów przekonało. Natomiast wydaje mi się, że może tutaj gdyby było 5 rund, z tego co widzę, KSW awizowało tą walkę na 3 rundy, natomiast gdybyśmy mieli 5 rund, to moim zdecydowanym faworytem, no może nie zdecydowanym, ale dość wyraźnym faworytem byłby Charzewski. 3 razy po 5 minut troszeczkę tą perspektywę zmienia, natomiast i tak wydaje mi się, coś mi mówi, że będzie w stanie Charzewski tą walkę przeciągnąć na swoją korzyść. Kto wie, być może będzie nawet tutaj jakaś niejednogłośna decyzja. Co-main event gali Piwowarczyk kontra Szewczyk, no i to jest pojedynek, na który sobie chyba najbardziej ostrzę pazury na tej gali, bo <clears throat> myślę, że dostaniemy tutaj sporo emocji. Kursy w zasadzie bardzo bliskie, bez faworyta <clears throat> ten pojedynek. Ja swojego mam, mimo że po dwóch porażkach, szczególnie ta pierwsza zaskakująco szybka już w pierwszej rundzie z Marcinem Wójcikiem, to mimo wszystko dla mnie Damian Piwowarczyk jest tutaj faworytem starcia z Bartkiem Szewczykiem. Wydaje mi się, że tych argumentów jest troszeczkę więcej, tej siły, też warunki fizyczne, które akurat w tej walce myślę, że mogą zrobić robotę. Wydaje mi się, że obaj będą chcieli tutaj coś bardzo mocno udowodnić i obaj tutaj będą dążyć do tego, żeby wygrać tą walkę przed czasem, także może się zdarzyć dużo. Piwowarczyk ma w sobie taką iskierkę ryzyka, wydaje mi się większą zdecydowanie niż Bartek Szewczyk, który jest takim zawodnikiem no bardziej poukładanych w swoich poczynaniach, ale myślę, że trochę więcej szaleństwa tutaj po stronie Damiana i w dobrym stylu tutaj wygra tą walkę przed czasem.
Starcie numer 3 czeskiej gali, Humburger kontra Dzikowski. Humburger, czyli jedna z czołowych gwiazd tutaj czeskiego MMA. No i niestety, ale wydaje mi się, że na własnej ziemi Humburger pokona Dzikowskiego. Widzę więcej atutów po jego stronie. Nawet gdybym miał tutaj typować, to myślę, że Humburger wygra ten pojedynek przed czasem, chociaż i tak jest dla mnie pewnego rodzaju rozczarowaniem. Spodziewałem się, kiedy pojawiał się w KSW, to spodziewałem się po nim, że uda się osiągnąć troszeczkę więcej. Oczywiście jeszcze na razie wszystko przed nim, ale te porażki z Michałem Michalskim i Bartkiem Leśko, spodziewałem się, że można z niego wycisnąć więcej. Borys Dzikowski, świetny bilans 4-1, z tego 3-1 w KSW. Natomiast myślę, że to tutaj ta poprzeczka jest zawieszona bardzo wysoko i dla mnie faworytem jest Humburger, dosyć wyraźnym. Myślę, że nawet pokusi się tutaj o zwycięstwo KO by TKO. Jurasek kontra Kaszubowski. Pojedynek, który zapowiada się na bardzo wyrównane starcie. Ja na temat Krystiana Kaszubowskiego w zasadzie przy każdej z tych ostatnich walk zaznaczam, że dla mnie jest to solidna firma, ale jednak z tymi najlepszymi w KSW nie ma szans. Pytanie tylko, czy Matusa Juraska zaliczamy do tych najlepszych. No cóż, ta ostatnia porażka z Kacprem Koziorzębskim, split decision, zacięty pojedynek, ale mimo wszystko wydawało się, że tutaj Jurasek powinien zwyciężyć w tym starciu, przynajmniej na papierze. Wcześniej wygrana w pierwszej rundzie z Henrym Fadipe, no i tu też taki pojedynek korespondencyjny, bo z Fadipe przegrał niedawno na punkty Krystian Kaszubowski, także gdybyśmy opierali się na pojedynkach korespondencyjnym, to Jurasek powinien to wygrać, ale generalnie wydaje mi się, że w tym pojedynku może popełnić większość, co prawda, tych pojedynków tutaj wygrywana przez decyzję, jeżeli chodzi o Matiusa Juraska, ale wydaje mi się, że tutaj będzie w stanie wykorzystać te błędy, które Krystian Kaszubowski popełnia. Wydaje mi się też, że no, te porażki, które miał na koncie, bardziej się jednak odłożyły na Krystianie i że to jednak Jurasek tutaj wygra to starcie. Kolejne starcie Steven kontra Henry Fadipe. No i tu dla mnie taka mała zagwozdka. Steven jest faworytem tego pojedynku i na papierze wydaje mi się, że nim faktycznie jest, natomiast no Henry Fadipe potrafi zaskoczyć. Ostatnio co prawda miał tą gorszą serię, przegrana z Juraskiem już w pierwszej rundzie, wcześniej pokonany przez Szczepaniaka w drugiej rundzie, ale czasami naprawdę potrafi odpalić dobrą formą i zaskoczyć i mam przeczucie, że to jest taki pojedynek, w którym Fadipe że może być akurat na fali wznoszącej. Niespecjalnie przeceniałbym te umiejętności Stevena i spodziewam się, że tu faworytem jest dosyć wyraźnym Steven w stosunku 1,45 do 2,80, ale nie wykluczałbym tutaj zwycięstwa Fadipe. Ja idę w to, że ten pojedynek nie potrwa pełnego dystansu. Myślę, że tutaj jeden i drugi zakłada zwycięstwo przed czasem i tak typuję, że to starcie się skończy już bez specjalnej analizy. Dwa pozostałe pojedynki na karcie, są jeszcze dwa starcia, ale przyznam, że kompletnie mnie one nie interesują. Natomiast tych dwóch, które nam tutaj pozostały, to dość wyraźnie stawiam na zwycięstwo Poliszczuka i na zwycięstwo Śmiełowskiego. Oczywiście jest to gala bardziej pod czeskiego widza, więc tu to nie jest jedna z hitowych gal KSW na pewno, ale plany są ambitne na najbliższy czas. Zapowiadałem Wam, że te gale, które no jeszcze dosłownie chwilę temu nie były ogłoszone, nic o nich nie było wiadomo, czyli przede wszystkim gala 105, ale też poczekajmy na 106, natomiast ta gala z numerem 105 ma być nabita naprawdę znakomitymi pojedynkami. Na razie tylko Szpilka Zimmerman zostało tutaj ujawnione, ale bez wątpienia, jeżeli chodzi o taką medialność, zasięgi, no to tutaj czekajcie na kolejne ogłoszenia, bo ta 105 pod tym względem będzie bardzo, bardzo mocna, no i być może doczekamy się w ogóle czegoś bardzo dużego, a być może będziemy na to musieli jeszcze czekać do maja, to już KSW, a być może dzisiaj podczas gali pojawią się jeszcze jakieś nowe informacje. Oczywiście nie zapominajmy, że przed nami jeszcze jest gala z numerem 104 ze świetnym main eventem Kuberski-Romanowski, no ale bez wątpienia, jeżeli chodzi też o przyciągnięcie kibiców, którzy tak każdych gal KSW nie oglądają, tam gdzie KSW może wykręcić lepsze wyniki, no to jest ta gala KSW 105. Podejrzewam, że to będzie właśnie ta gala, która będzie dodatkowo płatna, no bo nie sądzę, żeby gala z takimi nazwiskami jak KSW 105 była w otwartym Canal Plus, czyli po prostu nie będzie mieścić się pewnie w tym pakiecie 10 gal, będzie tą jedną dodatkową płatną. Tak jak sprawdziło się to, co mówiłem jakiś czas temu, kiedy no były jeszcze głosy, że KSW Epic się już niedługo pojawi, że musi być na początku roku. No, chłodziłem wasze nastroje już kilka miesięcy temu, że to wcale nie jest tak, że jakieś fantastyczne wyniki tego poprzedniego Epica, że jest tutaj z czego robić następny, no raczej właśnie nie ma. No i na razie z tego co wiem, no to się sprawdziło, że te plany są po prostu wstrzymane. Nie jest powiedziane oczywiście, że ten Epic nagle się nie pojawi, bo się nie urodzi szansa na jakiś pojedynek, bo tak może się wydarzyć, no ale na razie te plany są jednak odciągnięte, także no ciekawe, bo wydawało się jeszcze jakiś czas temu, że faktycznie ten Epic będzie się pojawiał regularnie, ale na razie KSW skupiło się właśnie na tych 10 galach plus dwóch dodatkowo płatnych z nowym partnerem, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. To tyle ode mnie, byki, na dzisiaj. Trzymajcie się, heja!